Dzień dobry, dzień dobry, witamy, słuchajcie, moi drodzy, na foto i wideorelacji z 74. rocznicy FSO, otwarcia fabryk. Dzisiaj jedziemy nietypowo, bo robimy kolumnę z pojazdów marki Daewoo i nie tylko, bo maluchy też się mają dołączyć. Spod galerią dzisiaj zaczynamy nasz zlocik i jedziemy zaraz kolumną. Dobra, zobaczmy tak, tego znamy ze zlotu. Tu jakaś awaria, ale może się uda. To żółte to widuje. Tico. Tak na szybko na razie pokażemy, resztę na zlocie. O, Lanos jak zwykle jest. Ale nie będę go pokazywał od drugiej strony, bo ma tę szkodę z parkingu. I Tico. I dwa polonezy. O, dokumentacja jest. Wszystko się zgadza. Kolejni dojechali, mamy Tico. O, maluszek nawet jest. O. I tu kolejni jeszcze, może jeszcze trochę nas dojedzie, słuchajcie. Jeszcze tu są dwa Matizy. Dobrze znane ze zlotów. Dobra, słuchajcie, tu polonezy jeszcze się dołączyły, plusy. Tak, tutaj Red Bull, a tu mamy Lanosa na czarnej blaszce LBV. O, z takim fajnym sportowym wydechem. Deluxe. No zobaczcie, jakie fajne pokrowce na fotele. No, a my tu czekamy i za 2 minuty około ruszamy na kolumnę. No i proszę, jaki pobieg.
3 to już taka ładna kolekcja była.
Ale prze 10.
Nie, tylko para taka.
Kolega ma 16.
Dobra. Pokażemy <laughs> kolejkę Lanosów. Państwo drodzy, kolumna zajechała. Ale nie tylko będziemy dzisiaj kolumnę Lanosów pokazywać. Jeszcze inne są Matizy, Tico i tym podobne rzeczy. Dobra, moi drodzy, tu Matizy. No i Polonezik już tu stoi.
Dobra, słuchajcie, ja tu muszę załatwić biznes, a tu się już, kurna, kręcą takie rzeczy, słuchajcie. Złoty Fiat, biały Fiat, Polonez. No, tu już jakaś felga leży na ziemi, straż pożarna. MPT. Pokażemy. Tu, tam Lubliny, inne takie, zaraz będziemy prezentować.
Ale już taki widać, że taki troszkę chrupnięty. Dostał.
Dobra, tu mamy Lubliny. Ale ten jakiś ciekawy, FS Lublin. Maluszki, wesołe maluchy, stowarzyszenie. Też są. Dobra, czarny Polonez. Tu jakie fajne dekielki. Polonezik. A tu mamy Fiacika. I tu Fiacika z takim wielkim spoilerem fajnym. O, sportowego, z historią. Mamy czarna blaszka. I tu jakiś taki troszkę podjedzony, ale skórkę ma fajną na masce. Tutaj. Ciekawe, czy pani z Meloradia będzie, bo o, pozdrowienia tutaj na kamerze, bo się trochę znamy. O, a tu mamy akwarium. Chyba. Ja się na polonezach nie znam. No, tu mamy jakiegoś takiego z naklejkami. Transportowca. No, a tego trochę będzie. O, i limuzynka czarna. Proszę bardzo, może pokażemy. O. Dobra.
Ładna sztuka, tylko...
Karawaning w Sadówce.
A taki z trójką mam. Tylko jest na mnie za duży.
Borewicz i niewiadówka. Zajrzymy do środka, zobaczymy, co tu słychać. Kurde. Widać, kanapa jest. Funciak i Espero. No i nawet się, proszę bardzo, nawet się jeszcze ślad po FSO zachował na ścianie. O, proszę bardzo. Złombole jadą. O, i kolejna Espero jedzie.
O, będzie jechał, słuchajcie. Tego znamy z youngtimerów. Ale Lublinem przyjechał. Ojej.
Dobra, jak coś ja lecę do Oszołoga na podjeżdżę.
Fiacik na żółtych. Tu mamy czerwonego Fiata. Tu same Fiaty. Paletka Fiatów. Do wyboru, do koloru. I poloneziki parkujące. I nasz zlotowicz rowerzysta też przyjechał. Proszę bardzo. Jeszcze z przodu zobaczymy, bo tam jakieś klasyk carsy. O, Lanos, jeszcze jeden. FSO Lanos. A to ja go chyba znam. Ja go chyba kojarzę ze zlotów. Polski Fiat. Za granicą rozchwytywany temat, jeżeli chodzi o pojęcie polski Fiat. I tu mamy taka ala taksóweczka. Tylko Classic Cars Legionowo. Sprzedaż.
No, Durak motu.
Uwaga, uwaga, poszukujemy właściciela malucha WM5747T i prosimy go o przedstawienie autka.
Ale
Prosimy pana o przedstawienie pojazdu.
pod bramą. Tu jaka piękna odszkicowana Warszawka.
Uwaga, uwaga. Poszukujemy właściciela czerwonego malucha WM5747T. Prosimy go o przedstawienie pojazdu. Uwaga.
Idziemy za taksówką. To dalej jeszcze się kręci impreza. Ale patrz, ten znaczek kapusta już ma nową. Taką bardziej prestiżową.
Tu lampy sprzedają. To są dopiero złombole. No, szerszeń.
W razie czego to ja na bagaju mam.
No.
Banieczkę to można użyć.
Oczywiście.
Czy do zwrotu.
Kombiak. Fiacik. Cieniasek.
Idziemy, mamy kapitankę.
Czy go coś łączy z lotniskiem? O.
Dlatego ten egzemplarz konkretnie nie jeździł po lotnisku, tak? Bo to jest Polonez, to jest jakby replika Poloneza lotniskowego, tak?
Mhm. Mhm.
Zrobiona na bazie dokumentacji oryginalnych zdjęć, które się zachowały. To akurat ja pracuję jeszcze w służbie Follow, więc kolega, który właśnie tutaj na zdjęciu jest widoczny, pokazał mi te zdjęcia i tak jak mi te zdjęcia pokazał, no to wiesz, to był taki impuls do zrobienia tego samochodu. Tak stwierdziłem, że na te różne zloty jeździmy.
Okej.
Dużo jest tych samochodów, jak widać, różnych.
Ale wiem, że byliście i na tym Instytucie Lotnictwa ostatnio.
Tak, byliśmy, bo mówię, akurat mieliśmy swoje stanowisko, to już było, wiesz, z pracy pojechaliśmy, tak?
O, proszę.
Z chłopakami. A samochód, jak widać, to zrobiony jest, mówię, no to taka replika prawie 1 do 1, może nie jest aż tak idealny, ale
Tam widzę jakieś też i samolociki.
tak, to możesz zobaczyć sobie przez tylnią szybę, ma trochę takich gadżetów różnych, oryginalne koszulki.
Możemy wejść. No.
To są dwie oryginalne koszulki z tamtych lat, które były właśnie wtedy.
Radiotelefon, Nitra.
To jest tak, radiotelefon przenośny, bo generalnie my jesteśmy wyposażeni w dwa radiotelefony. Pracując, mamy swój przenośny taki, kiedy wychodzimy z samochodu i tak jak tutaj jest, tak samo dzisiaj mamy radiotelefon zainstalowany na samochodzie.
Ale napierdziela. A tu i chuj.
Nie, no kurde.
Na trytytkę.
Czy ja go przypadkiem nie widziałem?
WN Ursynów chyba.
A, to nie.
Prawie jak nówka. W skórach. Skóry w środku. Klimatronik. Wszystko jest. Karetka.
Liczniki to nawet w Anglii chodliwe.
O, na żółtej.
Z taksówek. Też mamy gościa.
I tu i Citroen przyjechał chyba nawet. Czy nie? Ja nie wiem. Jakiś taki trochę rozpizgany.
Rajd koguta. Możesz ty. Się rozpędził. I sobie wjechała na spokojnie, powolutku. Proszę, z przebraniami. I tylko kasety z przodu. Tiko. Tam jeszcze reszta jedzie. Bo tu się, wiesz, tu się kameruje. Tu. Borewicze, Tiko, Renka, milicja. Tu jeszcze Fiaty jadą. Różowy Matiz.
Kurde, o fajnie, właśnie to mnie ciekawiło, to jest ta naklejka, tak? Kleina. No, koza. Chciałem właśnie na drugie.
Biegu, gotowi, start.
Jakby to było DU, to by do tego nie doszło, co nie?
No nie, nie. Czekaj, to trzeba zgrać. No, idziemy. Jedziemy, panowie. Raz, dwa, trzy. Jedziemy. Hopa.
Poszedł.
Leci. O Jezu.
Czuję, że będą fajne zdjęcia, co?
Weź jeszcze raz przygazuj. Dobra. Dobra. Nagrało się. I prawdziwa giełda.
No, to może pasować, wiesz, bo to było podobne. A co to są za tulejki? W przednim zawieszeniu w tym
Paki, dekle, co tylko chcecie. Żółte blachy.
Fajnie by było, bo zanim wiodą to jada, zanim zamontuję, to minie 5 lat.
Czarny Polonez. Tu jeszcze Skoda. Żółta Skoda. Polonez na czarno. Pokażemy Fiata 124. Jakie dekoracje ma fajne, kapelusiki, miniaturki, piesek z ruchomą głową. Pak 7269.
Nagram.
Taka, że kolejka po wlepki. I tu jeszcze jadą.
Fajnie się jedzie, bo prosto jest stąd wyjechać. Też jest bardzo prosto.
Dobra, czekamy na wlepki, a my tu takie Fiaty na żółtych blachach widzimy. Tu fabryka, a na style.
95 do 2000.
To ty wtedy dzieckiem byłeś, chłopie, to ty tyle miałeś.
Wtedy to mnie jeszcze na świecie nie było.
No to jak to no?
Zobaczyłem go, nie uwierzyłem, wysłałem kolegę, żeby to sprawdził. Kolega mi odpisał, że gdyby nie to, że jest moim przyjacielem, to by już by ten samochód kupił.
Mamy plakat, mamy wlepki. Przykleimy sobie tak, jedną przykleimy na machę. O. A drugą obok. O. I teraz auto jest perfekcyjne. O, proszę bardzo. WGM. I tu mamy tą, o, tu mamy tą znajomą tą, jazda próbna, żelazny deszcz. O. Tak, znajoma Leganza ze zlotów. Ten fajny. Ricciari. Dobra, tu mamy tak.
Nagraj wywiad z kimś.
Już z żółtym z Okęcia kręciłem. O, a tu mamy jeszcze tego niebieskiego Poltka.
Idziecie? Tam czy zostajecie?
Karo.
Ja idę tam dalej.
I tu giełda części.
I on se sprawdził i znalazł. I ma nazwisko tego księdza, który kurwa, wszystko kurwa znalazł.
Panel nawiewu.
Wszystko się potwierdziło, nic go nie oszukiwałem. A ja mu sprzedałem wszystko, cały komplet z tymi felgami Grand Prix, z gadżetami, które potem
Felgi. Tu mamy zestawę. To chyba tak, chyba ją znamy. Najlepszy wybór. Proszę bardzo.
Dobra, ja idę tam dalej jeszcze.
To jest strach. Tu żuka nagramy. Ostatnie żuki, ratujmy. O. I tu mamy jeszcze Fiata. I kolejnego żuka. I tych żuczków jest od grama i ciut ciut.
Zielony. Wesoły żółk. O, tutaj polonezik z kaseciakiem w środku. A czy klimę ma? Nie ma klimy. A to Polonez Ekwador Manieczki. To w ogóle chyba manieczki. O, tu też. Niebieski, niebieski polonezik. No i tak to się dzieje tutaj.
4. Ale fajnie, że Lanos stoi koło Lanosa. Jeden Lanos tak.
Warszawka i mydełko. Jacek i Agatka.
Całkiem się to zgrało nieźle.
No, ja podejrzewam, że koło autostrady listonosz zawróci, bo kurwa znowu zgubi adres.
O, Bartek jedzie.
A co z mandatem?
No przecież zapłaciłem.
Coś nie tam nie chce oddać?
Nie no, łącznie no, wychodzi prawie 3000.